Się bowiem współuczestnikami Chrystusa, jeśli tylko aż do końca zachowamy niewzruszenie ufność, jaką mieliśmy na początku. Hebrajczyków 3:14. Zwycięstwo zależy od tego, czy wytrwasz do końca. Na twojej drodze pełnej niebezpieczeństw najtrudniejsza strefa to miejsce leżące przed bramą do nieba. Tam, gdzie przed naszymi oczami otwierają się w całej swej piękności wyżyny niebios. Ataki diabelskie są najbardziej natarczywe i przepełnione śmiertelnym jadem. A czynić dobrze nie ustawajmy, albowiem we właściwym czasie żąć będziemy bez znużenia. Galacjan 6:9. Tak biegnijcie, abyście nagrodę zdobyli. 1 Koryntian 9:24.